Rzeczpospolita Obojga Narodów określana była jako kraj wielu narodów i wyznań. Podczas gdy w Europie Zachodniej szalała wojenna zawierucha i prześladowania na tle religijnym, państwo polsko-litewskie wydawało się bezpieczną przystanią dla innowierców. Miała być państwem bez stosów, w którym tolerancję religijną dla szlachty gwarantował akt Konfederacji Warszawskiej i nikomu nie groziła noc świętego Bartłomieja. Skazą na tym wspaniałym obrazie tolerancyjnej Rzeczypospolitej stały się wydarzenia kryjące się pod pojęciem tumultu toruńskiego. Na długie lata położyły się one mrocznym cieniem na stosunki katolików z protestantami w naszym państwie.
Rozpocząć należy od zarysu sytuacji, jaka panowała w jednym z wielkich miast Prus Królewskich w pierwszych dekadach osiemnastego wieku. Na tle licznych wojen religijnych wstrząsających Europą w szesnastym i siedemnastym wieku, w zupełnie wyjątkowy sposób rysowało się położenie wielowyznaniowego Torunia, w którym zasada cuius regio eius religio nie obowiązywała.
Dosyć szybko się pierwsze symptomy reformacji pojawiły w Toruniu, bo już zaledwie kilka lat po wystąpieniu Lutra można było w Toruniu słuchać kazań nawiązujących do ducha reformatorskiego i było one głoszone przede wszystkim w kościele franciszkańskim, wówczas Najświętszej Marii Panny, i również w kościele parafialnym, ale było to jeszcze taki kryptoprotestantyzm. No niemniej jednak to był luteranizm w tej swojej pierwszej formie, który dotarł do Torunia najwcześniej, ale jednocześnie bardzo szybko w Toruniu pojawili się bracia czescy, którzy później będą identyfikowani z tym zreformowanym nurtem reformacji, czyli z kalwinizmem, bo są bardzo bliscy kalwinistom. E, oprócz tego, e, że był luteranizm, że byli bracia czescy jako reprezentanci właśnie reformowanych wyznań e, protestanckich, e, to jeszcze w okolicach Torunia pojawili się również menonici, którzy osiedli na terenach wiejskich, przede wszystkim później na lewym brzegu Wisły, na terenie Starostwa Dybowskiego, więc y, tych wyznań y, było kilka. No, w Toruniu była też taka sytuacja, że również y, wśród członków Rady Miejskiej, elit miejskich przede wszystkim, był bardzo popularny kalwinizm, ale no, niestety został on niejako wypchnięty przez luteran. Luteranie w Toruniu mieli bardzo silną, dominującą pozycję i wpływali na to, że również inne wyznania protestanckie czy inne odłamy protestantyzmu były w pewien sposób szykanowane, dyskryminowane i musiały z miasta się wycofywać. Czy to jest rzeczywiście skomplikowane zagadnienie? Przede wszystkim zacznijmy od tego, że już na samym początku, może w momencie, kiedy Toruń otrzymał przywilej wolności wyznania w tysiąc pięćset pięćdziesiątym ósmym roku, już w tym momencie Rada Miejska przejęła no, większość kościołów w mieście, ale pozostały jako i te kościoły stały się kościołami luterańskimi. Znaczy, można lepiej powiedzieć, król zgodził się na to, żeby te kościoły nadal pozostały luterańskie, bo one faktycznie już przez luteran były administrowane przez Radę Miejską, ale w rękach katolickich księży pozostało kilka kościołów. Przede wszystkim były to kościoły właśnie klasztorne. Kościół Świętego Ducha z klasztorem benedyktynek na Przedmieściu Portowym i Kościół Dominikanów Świętego Mikołaja z klasztorem na terenie Nowego Miasta Torunia. No, znane są bardzo szczegółowe opisy relacji, zwłaszcza benedyktynek z Radą Miejską, która próbowała te benedyktynki wygonić z, z Torunia, tak naprawdę przejąć ich majątek, którym faktycznie administrowała. I po kryzysie bardzo silnym, który panował w klasztorze benedyktynek, udało się tym benedyktynkom wyjść na bardzo silną pozycję i w ciągu stu lat nawet odzyskać ostatecznie Kościół Nowomiejski parafialny Świętego Jakuba. Trzeba pamiętać, że w Toruń był w specyficznej sytuacji, gdzie miasto, które było zdominowane przez luteran i w ramach tego miasta były no, cierpiące dosyć mocno, przynajmniej do początku osiemnastego wieku, klasztory katolickie i parafie katolickie, to jednocześnie to luterańskie miasto było otoczone przez rzeczywistość państwa polskiego, w które w coraz większym stopniu stawało się katolickie. Nie? Więc to mówimy o takim em, symptomie oblężonej twierdzy. Jest twierdza luterańska otoczona przez katolicką Polskę, a jednocześnie w tej twierdzy są katolicy. Tak? To tworzyło bardzo silne napięcia. Przede wszystkim Rada Miejska traktowała wszystkie sprawy związane z wyznaniami jako sprawy swoje autonomiczne, jako część własnej tożsamości takiej prawnej, część autonomii miejskiej bardzo ważną i chciała, no, zdecydowanie sprzeciwiała się wszelkim ingerencjom państwa w sprawy wyznaniowe w obrębie miasta. A jednocześnie katolicy, którzy tutaj byli i byli odsuwani od przynależności w cechach, którzy mieli problemy z jawnym em, propagowaniem czy wyznawaniem swojej religii, Na przykład były ograniczenia dotyczące procesji, tras tych procesji, prowadzenia ich częstotliwości, no to ci katolicy oczekiwali też wsparcia z zewnątrz. I to prowadziło do napięć, które wychodziły często poza Toruń i oczywiście ostatecznie doprowadziły też do tego największego konfliktu wyznaniowego w Toruniu, czyli do zamieszek, które znamy jako tumult toruński i później zakończony konkretnymi decyzjami, które wpłynęły korzystnie na pozycję katolików w mieście.
Najczęściej punktem zapalnym były odbywające się publicznie ceremonie katolickie. Podobnie stało się w tysiąc siedemset dwudziestym czwartym roku, kiedy w dniu święta Matki Boskiej Szkaplerznej, czyli szesnastego lipca, odbyła się uroczysta procesja na cmentarzu kościoła świętego Jakuba. W czasie jej trwania uczniowie kolegium jezuickiego oskarżyli przyglądających się pochodowi protestantów o brak należytego szacunku i wdali się z nimi w bójkę. W wyniku tego zajścia dwójka katolików została aresztowana. Zaś dnia następnego, siedemnastego lipca, wychowankowie jezuitów porwali jednego z uczniów Ewangelickiego Gimnazjum Akademickiego i przetrzymywali go w budynku swojego kolegium. Wieczorem tego samego dnia pod siedzibą jezuitów zebrał się tłum złożony z luterańskiej czeladzi, żądający uwolnienia zakładnika. Spełnienie tego warunku nie pomogło. Protestanci splądrowali budynek kolegium i klasztor jezuitów. Niektórzy zakonnicy i ich wychowankowie zostali pobici. Przedmioty kultu katolickiego, w tym drewniana figura Matki Boskiej, spalone na stosie, zaś obrazy przedstawiające osoby święte zdewastowane. Do dziś zastanawiająca jest bierność władz miejskich, które nie poczyniły żadnych większych starań, aby nie dopuścić do rewolty, ani aby ją stłumić. Prezydent Jan Gottfried Rusner przybył na miejsce, gdy nastroje się uspokoiły, aby zaręczyć, że jezuici nie przetrzymują już żadnego ewangelika. Burgrabia królewski Gerard Thomas zrzucił winę na Rusnera, ponieważ to on podjął decyzję o aresztowaniu jezuickich studentów. Jeśli chodzi o mieszkającego tuż obok kolegium burmistrza i wiceprezydenta Jakuba Henryka Zernecke, to interweniował on bezskutecznie dopiero, kiedy tłum wyważył bramę budynku.
Nawet gdy poczmistrz królewski w Toruniu i katolik Jakub Kazimierz Rubinkowski doradzał prezydentowi Rusnerowi podjęcie zdecydowanych kroków, mianowicie przeprowadzenie rzetelnego śledztwa, przykładne ukaranie winnych i uzgodnienie z jezuitami wysokości odszkodowania, ten nie posłuchał go. Może to świadczyć o konfliktach w samej Radzie, w której opozycyjni rajcy chcieli skompromitować prezydenta, uniemożliwiając mu skuteczne działanie, lub o tym, że toruńscy patrycjusze zlekceważyli słabą politycznie Rzeczpospolitą, licząc, że władze centralne nie będą w stanie wydać wyroku, ani go wyegzekwować, tak jak miało to już miejsce w przeszłości. Stało się jednak inaczej. Akcja propagandowa jezuitów, która zbiegła się w czasie z kampanią sejmikową przed Sejmem Walnym, stanowiła dla króla Augusta drugiego Mocnego, którego trudno byłoby posądzać o fanatyzm religijny, dogodną okazję do wzmocnienia swojej pozycji w państwie i zyskania przychylności katolickiej szlachty oraz magnatów. Te uwarunkowania w połączeniu z brakiem świadomości zagrożenia, jakie zawisło nad toruńskimi protestantami, wykazywanym poprzez dobór i zachowanie reprezentantów miasta w czasie trwania procesu, poskutkowały wydaniem wyjątkowo nieprzychylnego torunianom wyroku. szesnastego listopada tysiąc siedemset dwudziestego czwartego roku wydany został dekret zawierający wyrok sądu asesorskiego w Warszawie. Skazywał on na śmierć dwunastu bezpośrednich uczestników tumultu oraz prezydenta Rusnera i burmistrza Zernekego jako osoby odpowiedzialne za dopuszczenie do zajścia. Poza tym ponad czterdziestu mieszczan zostało skazanych na karę więzienia lub grzywny. Na wygnanie z terytorium Rzeczypospolitej zostali skazani protestanccy pastorzy Krzysztof Geret i Efraim Olof, którzy mieli podsycać konflikty wyznaniowe. Jezuitom miało zostać wypłacone odszkodowanie, zaś w pobliżu kolegium miał zostać wzniesiony ekspiacyjny posąg Najświętszej Maryi Panny. Gimnazjum akademickie miało zostać przeniesione poza obręb murów miejskich, a drukarnia należąca do Rady Torunia poddana cenzurze biskupów chełmińskich. Kościół Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny został odebrany luteranom i przekazany zakonowi Bernardynów.
Aby zapobiec dalszej dyskryminacji społeczności katolickiej w mieście, połowa członków władz miejskich, czyli rady, ławy i trzeciego ordynku, miała składać się z katolików. Trzech ostatnich postanowień nigdy nie udało się w pełni zrealizować dzięki wybiegom władz miejskich. Tylko jeden ze skazańców salwował się przejściem na katolicyzm. Dwóch kolejnych nie udało się ująć, zaś burmistrz Zernecke otrzymał królewskie ułaskawienie. Stracony poprzez ścięcie został prezydent Jan Gottfried Rusner oraz dziewięciu innych skazańców. Wykonanie wyroków śmierci nastąpiło siódmego grudnia tysiąc siedemset dwudziestego czwartego roku. Wyrok ten z całą pewnością należy uznać za surowy. Nie odbiegał on jednak od zwyczajów prawnych swojej epoki. Na arenie międzynarodowej wydarzenia, które rozegrały się w tysiąc siedemset dwudziestym czwartym roku w Toruniu, wywołały oburzenie państw akatolickich. Wynikało ono z poczucia solidarności ze zgładzonymi protestantami, które odczuwali nie tylko luteranie. W przypadku Królestwa Prus i jego władcy Fryderyka Wilhelma pierwszego doszedł do tego motyw polityczny. Berlińskie koła rządzące chciały zdyskredytować Rzeczpospolitą na forum międzynarodowym, ukazując ją jako państwo niecywilizowane i nietolerancyjne, w którym do utrzymania ładu i bezpieczeństwa jego mieszkańców niezbędne są zewnętrzne interwencje. Propaganda rozwinięta przez Prusaków trafiła na podatny grunt i zaowocowała falą jednostronnych i niezwykle krytycznych tekstów w ówczesnej prasie, druków ulotnych, rycin, panegiryków na cześć ofiar oraz tak zwanych rozmów między zmarłymi. Spowodowało to wytworzenie się swoistego mitu określanego mianem Thorner Blutbad lub Thorner Blutgericht, które to nazwy mają proweniencję propagandową.
Na ową wizję wypadków toruńskich składały się pomijanie tła historycznego, bagatelizowanie rzeczywistych wydarzeń kwalifikujących się jako ciężkie przestępstwa, pomijanie kwestii bezpośredniego udziału większości skazanych w rozruchach, brak odniesień do panującej w Rzeczpospolitej tradycji tolerancji religijnej, na przykład toruńskiego Colloquium Charitativum, nieuwzględnianie sytuacji politycznej kraju, a także nieścisłości w dziedzinie faktografii. Doprowadziło to do powstania stereotypowego wyobrażenia o mordzie dokonanym przez nieokrzesanych i okrutnych katolików na niewinnych protestantach. Choć opierało się ono na zajściach, które faktycznie się rozegrały, to pomijało zbyt wiele aspektów wspomnianych wydarzeń, w związku z czym było krzywdzące dla drugiej strony sporu. Do podtrzymania tegoż mitu przyczyniła się literatura piękna, zwłaszcza niemiecka, pełna opowiadań, powieści i dramatów na ten temat. Przeniknął on także do historiografii niemieckiej, anglosaskiej, a częściowo nawet polskiej. Znamiennym jest, że wizja tego splotu wydarzeń została poddana przekształceniom, tak aby pasowała do aktualnej sytuacji politycznej na terenie Niemiec. W związku z rozwojem ideologii nacjonalistycznej, zamieszki w Toruniu i wyrok sądu asesorskiego zostały wpisane w konflikt narodowy polsko-niemiecki, z pominięciem oczywistych antagonizmów wyznaniowych i stanowych tego okresu. Takie spojrzenie zaczęło dominować w literaturze niemieckiej w dobie Kulturkampfu Otto von Bismarcka i rozciągnęło się na całą epokę wilhelmińską. Także później, w dobie narodowego socjalizmu, sięgano po motywy związane z tumultem, oparte na gruntownie utrwalonych już stereotypach, nakładając na nie szowinistyczną otoczkę. Miały one udowodnić niższość rasową i cywilizacyjną narodu polskiego poprzez swą barbarzyńskość od zawsze stanowiącego zagrożenie dla koegzystujących z nim Niemców. Po roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym w propagandzie nazistowskiej miejsce tumultu toruńskiego zajął bardziej nośny, bo aktualniejszy mit Bromberger Blutsonntag.
Dla społeczności katolickiej tumult szybko stał się symbolem triumfu sprawiedliwości nad innowiercami, którzy dopuścili się bluźnierstwa i aktów bezczeszczenia katolickich obiektów kultu. Najlepiej świadczy o tym ekspiacyjny posąg, który nie dotrwał do naszych czasów. Była to kolumna Matki Boskiej Niepokalanie Poczętej, ustawiona na skrzyżowaniu ulic Żeglarskiej i Świętego Jana w pobliżu Kolegium Jezuickiego oraz napis umieszczony na jej cokole, mówiący o ukaraniu bezbożności. Z perspektywy protestantów wydarzenia te świadczyły o braku tolerancji i prześladowaniach ze strony Kościoła katolickiego i państwa wyznaniowego, jakim była w ich mniemaniu Rzeczpospolita. W kalendarzu liturgicznym Kościoła Ewangelickiego w Niemczech wspomnienie ofiar tumultu obchodzone jest do dzisiaj, w rocznicę wykonania wyroku, siódmego grudnia. Rzeczpospolita nie była jednak państwem absolutnym czy policyjnym i po zastosowaniu represji nie zamierzała uniemożliwiać toruńskim ewangelikom kultywowania pamięci o tumulcie i wydanym po nim wyroku, oczywiście w zakresie, który nie godził w autorytet władz krajowych. Władze miejskie mogły swobodnie zorganizować uroczysty pogrzeb prezydentowi Rusnerowi. Jednakże nie dotyczyło to pozostałych skazańców oskarżonych o bluźnierstwo. W toruńskiej drukarni wydawano panegiryki na cześć ofiar wyroku. Mennica miejska wybiła medal przedstawiający scenę egzekucji i rozpaczającą kobietę, personifikację Torunia. Zaś miedzioryty z podobizną Rusnera lub przedstawiające wykonanie wyroku krążyły nie tylko po Toruniu, ale i w wielu krajach protestanckich. Szczególnego uhonorowania w przestrzeni publicznej Torunia ze względu na sprawowaną funkcję i przynależność do patrycjatu miejskiego doczekał się prezydent Rusner. W roku tysiąc osiemset dwudziestym czwartym, najprawdopodobniej z okazji setnej rocznicy śmierci prezydenta, na zamówienie władz miejskich wykonana została ozdobna pamiątkowa urna, zaś w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku na dziedzińcu ratusza staromiejskiego umieszczono, nieistniejącą już dzisiaj, tablicę pamiątkową ku czci wspomnianego patrycjusza.
Współcześnie oglądać możemy również tablicę umieszczoną na kamienicy przy ulicy Chełmińskiej, informującą, że kiedyś dom ten należał do ściętego prezydenta miasta.
Bezprawna rewolta protestantów czy brutalny przykład katolickiej dominacji? A może oba? Pozostawiając widzowi ocenę tego problemu, nie ulega wątpliwości, że tumult toruński na długo zapadł w pamięć mieszkańców Rzeczypospolitej i zachodnioeuropejskich protestantów. Żywotność mitów z nim związanych przedłużyły konflikty polsko-niemieckie, które miały już niewiele wspólnego z wiarą. Niemniej wypadki te pozostają ważnym zagadnieniem dotyczącym dziejów Torunia, Rzeczpospolitej, a być może całej Europy.